No kochani, zmęczeniówka jest. Znowu jesteśmy przy Domu Muzyki. Jak widzicie, kolejne prace na rzecz jutra cały czas trwają. A jutro tutaj od godziny dziesiątej będzie się wiele działo. Będą z nami artyści, którzy będą przywozić dary dla Domu Muzyki, będą malować pokoje na kolory już wybrane. Przyjechały dzisiaj już z firmy Fox farby. E, odwiedzą nas Krzysztof Daukszewicz, e, Tadeusz Woźniak z rodziną, Marek Piekarczyk, Wojtek Pilichowski. Będzie z nami również Kapela Drywutnia, która jest z Domem Muzyki w zasadzie od samego początku. Kiedyś stanowiła w ogóle część takiego projektu, który się nazywał Projekt Oddział Otwarty. E, razem nagraliśmy płytę. E, no cóż, będzie się działo. Bądźcie jutro tutaj z nami. To będzie w charakterze pikniku. Weźcie ze sobą kartę bądź gotówkę. Zasilcie fundusz wyposażenia Domu Muzyki. Pozdrawiam serdecznie.